Cześć, witajcie na kanale
Żółwie Książkowe. Mam na imię Sławek.
A ja Mikołaj i przychodzimy dzisiaj do Was z odcinkiem, który nosi tytuł Tabu okładkowe. Nagraliśmy go przy współpracy z Zosią z kanału Dziennik Książkoholiczki.
Cała zabawa polega na tym, że Zosia wybrała dla nas 10 okładek i poda nam kilka haseł, które charakteryzują te okładki. My na podstawie tych haseł, wiadomo, to jest takie tabu, będziemy musieli odgadnąć, o jaką książkę chodzi. Działamy w teamie, także nie ma zagadek dla mnie i dla Mikołaja, po prostu próbujemy odgadnąć wspólnie i mamy prawo do jednej podpowiedzi.
I druga część wyzwania pojawi się też na kanale Zosi, w której to my wybieramy dla niej książki i ona będzie musiała odgadnąć, jakie to są okładki właśnie po takich minimalistycznych cechach. I też chcemy zaznaczyć, że to nie jest rywalizacja pomiędzy kanałami, to jest po prostu dobra zabawa, że nas jest dwóch i odgadujemy wspólnie, to byśmy mieli większe szanse, więc żadnych punktów tutaj nie liczymy.
Warto wspomnieć, nie, chodzi w sumie nam, możemy policzyć punkty, ile na te 10 okładek odgadliśmy.
No tak, ale nie porównujemy tego, ile Zosia odgadnie.
No właśnie, bo to wiadomo, chodzi tylko o zabawę. No, my nie jesteśmy zbyt dobrzy w takie gry, także czasem będziemy potrzebować sporo czasu na zastanowienie się, na przedyskutowanie, jaka to może być okładka. Dlatego nie zdziwcie się, jeśli kiedy już poznamy hasła i w trakcie zastanawiania zobaczycie cięcie. To po prostu polega na tym, że nie chcemy was tyle przetrzymywać, żebyście po prostu nie znudzili. Tak samo ostatnio w komentarzu dostaliśmy informację, że w tle w naszych filmach słychać odgłosy ptaków, chyba sów, także słuchajcie, nie mieszkamy w żadnej dziczy, po prostu gdzieś tutaj muszą się wkradać te odgłosy, ale ktoś napisał, że to tworzy całkiem fajny klimat, także macie od nas gratis dodatkowe wrażenia dźwiękowe.
Zaczynamy już wyzwanie, przechodzimy teraz do Zosi i teraz usłyszycie, jaka jest pierwsza zagadka dla nas.
Nie mogę się doczekać.
O, ja tak samo.
Cześć, słuchajcie, przygotowałam dla chłopaków 10 książek, 10 okładek. Do każdej okładki mam po dwie podpowiedzi. Jeżeli chłopaki nie zgadną, no to podam odpowiedź, co to jest za książka. Tutaj wszystko mam zapisane, więc możemy, myślę, przechodzić, bo raczej możemy przechodzić do rzeczy, bo chłopaki raczej wyjaśnili, o co chodzi, więc życzę Wam powodzenia. I pierwsza podpowiedź to czerwony but, czyli czerwona szpilka, dokładniej mówiąc.
Mhm, czerwony but. No to mi się nasuwa tak, jedna książka.
No to ja... Tak, ja tak samo mam jeden typ. Tylko teraz, żeby nie strzelić, bo wiem, że te nazwy tej jakby poszczególnych tomów tej serii są podobne.
Ale ten pierwszy jest charakterystyczny.
To czekaj, to ja też chcę mieć równe szanse i sobie przypomnieć, jak ja bym to... Dobra, już...
No to mów. Tak, ty musisz powiedzieć.
Czekaj, to ja ci muszę powiedzieć na ucho, czy ja nie strzelę.
Nie strzelaj.
Uważam, że jest to Cinder Marissy Meyer.
Tak, ja też tak myślę, że to jest ta książka.
Przed chwilą miałem powiedzieć Scarlet, ale wiem, że to jest jakiś dalszy tom.
To jest drugi chyba.
Dobra, także uważamy, że to jest Cinder. Nie wzięliśmy drugiej podpowiedzi, to jeszcze chyba nie było zbyt trudne.
To jest... Tak? Więc zaraz zobaczymy, czy... No dobra jest odpowiedź.
Dobra, sprawdzamy odpowiedź.
Jeżeli zgadliście, no to super, jeżeli nie, to chodziło mi o Cinder.
No, udało się nam, odgadliśmy. Ja myślę, że to było takie fajne właśnie na wprowadzenie do tej zabawy.
Tak, taka rozgrzewka. Także nie zatrzymujemy się, idziemy do drugiego hasła.
Druga książka i pierwsza podpowiedź to Skośna oka dziewczyna.
Okej, tutaj...
No tutaj się zrobiło gorzej.
No tak, bo to jest tylko jedno hasło.
<laughs>
Niby dosyć już sporo mówi, bo i wiadomo, i postać, i dziewczyna, i skośna oka. Tutaj mamy jakby sporo informacji.
No to jest tak, ale mam wrażenie, że <laughs> jakoś tak nie mogę sobie przypomnieć jakiejś książki. W sensie mam kilka propozycji, ale ciężko mi jest tą jedną wybrać, kurczę.
Ja tutaj mam tylko taki problem, bo właśnie nie wiem, czy Tkając świt teraz od Winnidia, czy to też nie jest takie właśnie klimaty, powiedziałbym, azjatyckie.
Nie, bo to tak, bo główna bohaterka chyba też właśnie.
Jest jakby z krajów takich azjatyckich.
Tak, ale mi się zdaje też, że właśnie Wojna Makowa, to też jest chyba jedno z.
To jest chyba mój jeden z bardziej takich charakterystycznych typów. Takich pierwszy mi się nasunął na myśl. No i nie wiem, bierzemy podpowiedź, żeby dowiedzieć coś jeszcze, bo ja myślę, że to jest trochę mało informacji.
Ja też myślę, że nie będziemy strzelać.
Nie ma sensu strzelać. Patrzymy, jaka jest podpowiedź.
A drugą podpowiedzią jest czerwone kimono, w które jest ubrane. Takie czerwone, długie, zwiewne ubranie, które ma na sobie.
No ja myślę, że to jest chyba Tkając świt.
Nie, Tkając świt, ta dziewczyna jest ubrana w inny kostium. Ona ma chyba niebieski, bardziej w niebieskich kolorach strój, a nie, tutaj jest, to chodzi o wojnę makową i tą taką babkę, która...
O, ale ma takie słońca.
Babkę, panią, dziewczynę, <laughs> przepraszam, co stoi taka, wiecie, wyprostowana w czerwonym... I w tym kimono, nie, nie,
Ale ona nie ma takiego innego, takiego.
to na pewno jest wojna makowa Rebeki Kuang.
Oj, to ja nie, to ty bierzesz na siebie to.
Dobra, jak coś to będzie na mnie.
Mam nadzieję, że zgadliście. Chodziło mi o Wojnę makową.
Okej, udało się. Ja właśnie mi te słońca takie charakterystyczny jakoś wzór i wiem, że on też jest w takim właśnie czerwonym kolorze, ten moment, gdzie są te słońca na tym stroju.
Nie wiem, bo mnie się zdecydowanie Tkając świt kojarzy z takimi bardziej niebieskimi, chłodnymi barwami.
Tak?
Także od razu, jeszcze jak kimono, to wojna makowa po całości. Tak dobrze, że mi zaufałeś.
No to dobrze, że. Dobra, no to udało się.
Dobra, to trzecia książka. Pierwsza podpowiedź to jest taka żółta, aż cytrynowa bym określiła tą okładkę. I na samym środku tej okładki widać gołego faceta. Do pasa mniej więcej, żeby nie było tutaj niedomówień. Czyli mamy gołą klatkę piersiową, goły brzuch.
No tutaj to mnie jakoś zagięła ta książka.
Trochę, bo to jest tak, że my ostatnio, kiedy wiedzieliśmy, że będziemy nagrywać tabu okładkowe z całego regału, nie tylko z książek, które czytaliśmy, trochę przejrzeliśmy te książki na regale, żeby, wiecie, mieć taki bardziej obraz.
Bo często się widzi się grzbiety, a się okładek.
Tak, poza tym też zdarzy nam się tyle książek kupić, że nie mamy czasu długo z nimi obcować, tylko po prostu gdzieś po prostu robimy reorganizację, kładziemy je na regale i dawno ich nie widzieliśmy.
Mhm. Ale właśnie ten kolor kurczę jest charakterystyczny.
Tak, tylko ja mam pewien pomysł, no bo ja, nie, zresztą ja od początku, kiedy usłyszałem o takim kolorze, to pomyślałem o jakiejś młodzieżówce albo na przykład Sally Rooney mi się też bardzo kojarzyła i rozmowy z przyjaciółmi.
Bo mi na przykład bardziej ten, to jest chyba Mirror Mirror?
No tak.
Tylko że tam jest dłoń na przykład, chyba ręka.
Ja mam pewien pomysł, zwłaszcza ten męski tors mi się kojarzy, że to jest pierwsza część Darów Anioła, Miasto Kości. Tamten kolor na górze jest taki jakby żółtawy, taki, no i jednak jest taki jakby, no jakby nagie ciało tak bardzo w centralnym punkcie, także ja chyba nie mam lepszego pomysłu niż Miasto Kości Cassandry Clare.
No rzeczywiście, to tak. No tak. Chyba to będzie, myślę, dobra odpowiedź, ponieważ ja też nie mam żadnego pomysłu, co by to mogło być.
To co, próbujemy strzelić, czy bierzemy podpowiedź, żeby się czegoś jeszcze dowiedzieć? Może strzelmy tym razem, zróbmy...
No dobra, to strzelamy.
Okej, trzymamy was i siebie w niepewności i patrzymy odpowiedź.
I również mam nadzieję, że się domyśliliście, jest to dość znana książka. Chodziło mi o Miasto Kości od Cassandry Clare.
Uff, znowu ryzyko się opłaciło.
Ale to nie, bo mi jakoś to zagięło, ale rzeczywiście nie było takie bardzo trudne, ponieważ, kurczę, nie ma dużo książek takich.
No nie, bo w sensie dużo jest książek, że jest nagie ciało takie, wiecie...
Ja wiem. Tylko że my dużo nie mamy takich.
Właśnie, my nie czytamy tego typu, bo często są takie romanse.
Ale poza tym ja sobie wyobrażam, jak żółta okładka, bardziej będzie taka cała żółta dosyć. A to jednak, i to mnie trochę zmyliło.
Mnie troszkę też, ja też chyba od razu miałem obraz koloru żółtego, bo tam jest kolor żółty na tej okładce, ale miałem wrażenie bardziej taki, wiecie, coś jak Heart Comfort Weroniki Łodygi albo właśnie Sally Rooney, że to będzie taki cały kolor.
Ale Heart Comfort nie jest żółty.
Ja wiem.
Aha, chodzi...
Chodzi mi bardziej, że kolor na całą okładkę, tak jak w Heart Comfort jest fiolet, no bez przesady.
Dobra. <laughs> Dobra. <laughs>
Tutaj te kolory jeszcze potrafię rozpoznać, tak? Okej, w takim razie przechodzimy do książki numer 4.
Kolejna książka to jest książka, która jest czarna i jest w twardej oprawie, a na całej okładce z przodu, na grzbiecie i z tyłu znajdziecie jaszczurki.
Okej. Książka z jaszczurkami.
W twardej oprawie od razu kojarzy mi się coś z Silver, Kerstin Gier. Tylko w sensie...
Na tej trzeciej jest taka jakby jaszczurka.
Tylko że tamta już jest czerwona, nie czarna. Na czarnej są drzwi.
Właśnie.
A może to jest tak...
Nie, nie na czarnej są drzwi?
Na czarnej, tej błękitnej, takiej
Nie, na tej środkowej są drzwi. No, ona jest taka zielona.
miętowa taka, no nie pamiętam dokładnie.
No właśnie. Na tej pierwszej chyba nie są drzwi. Tam jest coś innego, ale jaszczurki...
Mhm. Na pierwszej jest oko, na tej czarnej.
O, właśnie, ale...
Ale to nie jest ta twoja książka, którą ostatnio kupiłeś. W grubej oprawie ta taka fantastyka.
Czekaj, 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 tak. Ale tam nie ma chyba jaszczurek.
Ale to są takie zwierzęce wzory, to mogą być te jaszczurki.
Nie wydaje mi się, żeby to były jaszczurki.
No a jak się nazywa ta książka?
Nie wiem. <laughs> Dlatego nie chcę jej dawać.
No serio? O nie.
Nie, bo to się nazywa Czerwony Lampart. Jezus, nie wiem.
Ale jakieś zwierzęta ma w nazwie.
Nie, ma chyba dwa kolory i zwierzęta, coś takiego. Czerwony lampart, czarny, coś tam takiego. Ale nie pamiętam tytułu i nie przypomnę sobie.
Czekajcie. Czarna i jaszczurki. Co to jest? I w twardej oprawie też jest ważna podpowiedź.
Mhm. A może jakaś młodzieżówka?
No gdzie? Młodzieżówka?
A dlaczego nie?
Młodzieżówek nie ma za wiele w twardej oprawie. To jeszcze taka cała czarna w jaszczurki, coś mi tu nie pasuje. Może weźmiemy drugą podpowiedź i... No nie, bo to jest najgorsze to, że nawet jeśli to będzie ta książka, o której myślimy, o tej fantastyce, to ja na pewno sobie nie przypomnę.
Ja też sobie tytułu takiego typowo nie przypomnę.
To twoja książka, ludzie.
No ale nowa!
No ale tyle razy mi ją pokazywałeś.
No też nie zapamiętałeś.
Ty masz większą pamięć do książek.
No to widać, jak mnie słuchasz.
Dobra, patrzymy podpowiedź, bo coś nam świta, chcemy się upewnić, ale nie wiemy, czy damy wam tytuł.
Tak, macie tą książkę na półce i prawdopodobnie brzmi to dla Was abstrakcyjnie, więc powiem Wam jeszcze, że znajdziecie tam również wielkie oko na środku, a pod spodem zarys drzwi.
Czy to jest to Silver?
Tylko... A może to jest tak, że w tych książkach Silver na każdej okładce jest trochę tego, trochę tego. Może to jest tak, że...
No nie, bo jak oko to dla mnie to jest w miarę przesądzone, że to będzie...
No bo właśnie, bo wiem, że te części Silver, te tomy, Księgi Snów...
Ale wiesz, że szkic, ta książka, ta cienka taka, ona też ma duże oko, jest czarna.
Mhm.
A ja nie wiem, czy tam sobie nie ma jaszczurek.
O, raczej nie. Ona jest taka mocno taka rysunkowa.
No ja wiem, ale wiem, że ona też ma.
Nie, ona nie jest w twardej oprawie. To ją wyklucza.
O, dobra, dobra.
Bierzemy chyba to Silver.
Pierwszy tom, tak.
Tak, to raczej nie będzie ta twoja fantastyka. Raczej strzelamy w pierwszą księgę snów Kerstin Gier.
Wydaje mi się, że ta książka była dość prosta, ale w razie czego i tak powiem, chodziło mi o Silver, pierwszą księgę snów od Kerstin Gier.
Tyle razy widziałem tę książkę, że po prostu jakoś nie zapamiętałem, że tam są jaszczurki. Nie zwróciłem uwagi w ogóle na to.
Ja tak samo. Wiedziałem, że są jakieś takie wzorki. To jednak nie było takie proste.
Nie, bo ja właśnie, nie.
Ta książka nas zagięła.
Bo ja wiedziałem, że drugie mają drzwi, trzecie to są właśnie jakieś tam jaszczurka czy coś takiego, ale pierwsze to oko, ale nie spodziewałem się.
Ja bez tej podpowiedzi w życiu bym nie zgadł.
Właśnie, ja też nie.
Strzelałbym w inną książkę.
Słuchajcie, przy następnej książce sobie zapisałam dosłownie pomarańczowa okładka i chłop z blizną, więc myślę, że tutaj będzie dość prosto. No ale mam dla Was jeszcze drugą podpowiedź, w razie czego. Na razie zgadujcie.
Pomarańczowa okładka.
I chłop z blizną? To mi się kojarzy z jakimś thrillerem najbardziej.
Kurczę, ale pomarańczowej okładce? Jakoś w ogóle
Ja mam mało pomarańczowych okładek.
mało jest pomarańczowych, tak.
A może chodzi o coś z, nie wiem, Agaty Christie, tej twojej kolekcjonerskiej?
Mam nadzieję, że nie.
No bo my, słuchajcie, w ogóle tam tych okładek nie kojarzymy.
<laughs> Ja nawet tytułów nie będę pamiętał.
Jeszcze te moje z Dolnośląskiego, te piękne, kolorowe byśmy rozpoznali po tych symbolach.
To jest ich mniej trochę i są bardziej charakterystyczne te okładki.
Mhm. Ale tam na pewno czegoś takiego nie ma. Obawiam się, że tutaj będziemy musieli się chwilę dłużej zastanowić.
To
Tutaj
ja nie mam w ogóle pomysłu.
dalej po obgadaniu tego nie mamy pomysłu.
W sensie mamy parę takich strzałów, ale bardzo luźnych i...
Nie mam wrażenia, że strzały nasze w ogóle są nietrafione, także bierzemy podpowiedź.
I jeśli się nie domyślacie, to ta druga podpowiedź jest mniej Oczywista, ale może Was nakierować mimo wszystko. Z tyłu widać jakiś budynek, coś jakby koloseum, jakieś zgliszcza, coś tego typu. Tutaj myślę, że już będzie Wam prosto.
Kurczę, bo my myśleliśmy o Harrym Potterze piątce, w tych takich kolorowych wydaniach i rzeczywiście tam jest tył budynku, tam jest Hogwart, ale to nie są zgliszcze.
No,
Więc w tym wypadku to w ogóle odpada, ale zgliszcza.
Nie wiem, czy może jakiś Percy Jackson, a może coś... Nie, bo chyba na Zabójczych Maszynach to chyba postać jest bardziej żeńska, to chyba jest dziewczyna.
No ale tam jest kilka tych części.
Ale mi się wydaje, że tam jest jakaś pomarańczowa, może to być to, pasuje do miasta, takich zgliszcz, ale nie wiem, czy to...
Ale ja nie jestem przekonany do tej odpowiedzi.
Ja też nie, to jest tak po prostu strzelamy i jesteśmy bardzo ciekawi odpowiedzi, bo to pytanie nas zagięło.
Oczywiście chodziło mi o Harry'ego Pottera, Insygnia Śmierci, czyli siódmy tom Harry'ego Pottera.
No tak, tylko
To znaczy ja tych oprawnie kurczę nie pamiętałem.
to jest tak, że my cały czas jakoś obcowaliśmy z tymi nowszymi wydaniami, tymi bardziej kolorowymi i po prostu kompletnie wyleciały nam z głowy te dawniejsze wydania.
Że mogą, że w ogóle bierzemy je pod uwagę, ale rzeczywiście to tak.
Tak, to z tamtych to jest jedyna taka pomarańczowa. Mhm.
No ale ta blizna właśnie pasowała do Harry'ego Pottera, tylko w tych nowych nie mogliśmy znaleźć tych zgliszcz i tak dalej, ale...
Zgadza się. Tak. Mm. Tak, my też właśnie Blizna i Harry Potter, no trudno.
Ale to no rzeczywiście.
Tutaj... Okej, to idziemy dalej, bo bawimy się bardzo dobrze.
Kolejna książka to będzie książka, na której, tak naprawdę nie w której, na której macie obszerną, błękitną suknię, która zajmuje całą okładkę tak naprawdę.
Mhm.
To chyba będą rywalki.
Tutaj pierwsza część? Kurczę, mam wrażenie, że tamta suknia nie jest taka trochę nie jest turkusowa.
No ona nie jest A te kolejne części?
Okej, druga na pewno jest czerwona.
Ostatnia to nie jest... No trzecia jest ta biała taka.
Tak, taka duża, rozłożysta, taka biała, ale
Mhm. No i te, nie, bo to będzie... A ja nie wiem, czy nie będzie korona czasami, bo mi się zdaje, że ta następczyni, czyli czwarty jakby tom, to też nie jest błękitny. Bo ja nie pamiętam kolorów tych ostatnich sukienek.
jedna jest fioletowa na 100%.
No to raczej nie, bo raczej nie ta przedostatnia. Ona ma jeszcze inny kolor.
Ale mi się zdaje, że jeszcze...
Ona tak tyłem stoi ta bohaterka na okładce.
Czy to nie jest jakaś jasna, kremowa albo znowu biała?
Nie, raczej nie biała, ale nie wiem, czy nie jakaś zielonkawa. Kurczę, nie pamiętam.
Chyba strzelamy w...
Ale w pierwszy tom.
Tak, pierwszy tom Rywalek.
Mam nadzieję, że zgadliście, jeżeli nie, to złamaliście mi właśnie serce. Chodziło mi o rywalki od Kiery Cass.
Okej, fajnie, że trafiliśmy.
Tak, udało się. Nie, bo to nie było takie trudne, tylko po prostu trzeba było spamiętać, jakie są kolory tych sukienek.
Mhm. Bo okładki są bardzo charakterystyczne i mamy te książki już od tak dawna.
Tak.
I nieraz zresztą ocenialiśmy, które jakby nam się te okładki najbardziej podobają.
Chyba najładniejsza sukienka.
Mhm, grupowaliśmy. Także trudno było nie pamiętać, ale jednak te kolory trochę się wymieszały.
Także. No to dobra, zobaczymy, jaka jest kolejna książka.
Znowu mamy książkę w twardej oprawie, tym razem Takim punktem, który się wybija z tej okładki, jest czerwony balonik.
Czy to będzie to Stephena Kinga?
To, It, mhm. Tak, to... No właśnie, czy to będzie to Stephena Kinga? I wtedy każdy może zapytać, co Stephena Kinga? <laughs> O, ale to było... Nie, to było z jednej strony suche, ale z drugiej strony takie prawdziwe. <laughs> Że ten tytuł jest kłopotliwy, żeby go powiedzieć w zdaniu.
Ale to będzie nasza odpowiedź.
Tak, strzelamy w It, twarda oprawa, wielka cegła na regale.
To balonik to się jest charakterystyczny element.
Mhm.
Tego nie mogliście nie zgadnąć. To było zbyt proste, ale chodziło mi o to od Stephena Kinga.
Racja, tego nie można było nie zgadnąć.
Tak, to było akurat na tyle proste i na tyle charakterystyczna jest ta okładka, że on od razu się kojarzy.
Mhm. Nawet w ogóle filmy, okładki, wiem, że te plakaty filmowe też są stylizowane, jakby albo jest clown, albo balonik, to są takie, mam wrażenie, mocne, takie zapamiętywalne symbole.
Tak, do tego książki i filmu.
Mhm.
Na tej książce znajdziecie spiralne schody umieszczone mniej więcej na środku okładki i mi przynajmniej przywodzą one na myśl muszle.
To jest taka ciekawa musi jakaś okładka być w sumie, bo jakoś nie pamiętam. Ciężko mi jest skojarzyć jakąś książkę ze schodami spiralnymi na środku.
Jakoś na początku schody skojarzyły mi się takie, zwłaszcza spiralne, z zakonem drzewa pomarańczy, ale to jest wieża, a nie schody.
To mi bardziej z Enolą Holmes, żeby gdzieś tam u niej na okładce były schody, tylko że one nigdy nie są w takim centralnym punkcie, bo tam zawsze jest dużo jakichś różnych ozdób i postaci, więc to też raczej nie będzie to.
Mhm. Wiem. To będzie któryś Dan Brown. Tylko teraz nie pamiętam, który.
Oj, to ja żadnego nie czytałem.
To chyba będzie... Ja czytałem tylko Zaginiony Symbol, ale...
Ale ja wiem, kto ma taką muszlę.
Czy to Thomas Harris?
Nie, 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 nie.
Ember in the Ashes?
Nie, ale ten dobry Dan Brown.
Aha, że dobrze Dan Brown.
Tak, bo on ma jakąś... O, któryś ma taką muszlę, ale to nie będzie ten jeden z nowszych.
Mhm. Początek.
Właśnie chyba początek, a co jeszcze jest?
O, jest Inferno, początek, Kod Da Vinci, Zaginiony Symbol.
Inferno? Nie, to raczej będzie początek.
Oczywiście nie w tej kolejności, ale to będzie...
Ale to chyba ta najnowsza to będzie chyba początek.
Początek. On jest taki w ogóle kremowy, w takich beżowych odcieniach i...
Marku, czy strzelamy?
A dawaj, lecimy, ryzykujemy.
Tak.
Tak, to będzie początek.
Na pewno? No.
No, ryzykujemy.
No dobra, to początek.
Początek Dan Brown.
Chodziło mi tutaj o początek od Dana Browna.
No i udało się, odgadliśmy.
Fajnie było zaryzykować. No i co, przechodzimy do kolejnej książki, bo już jesteśmy tak, wiecie, dobrze nam idzie.
No ja w sumie nie wiem, ile zostało, bo jakoś nie liczę tego, ale mi się bardzo fajnie tutaj nagrywa i odgaduje.
Mhm. Straciłem... Tak, ja też straciłem rachubę. Chyba jeszcze z dwie albo trzy książki.
Ta książka jest dość mała i to jest duża podpowiedź od razu, ale jeszcze powiem Wam, że ma czerwony grzbiet, a cała jest czarna i na środku widać dziwnego, narysowanego Faceta starego z takim wielkim nochalem. Takiego brzydkiego.
<laughs> Tutaj było sporo podpowiedzi, zwłaszcza, że no, myślę, że chodzi o pierwszą część serii Niefortunnych Zdarzeń, czyli Przykry początek, a to jest jakaś książka, którą, nie wiem, często jakoś widuję.
Tak.
Mam wrażenie, że ostatnio też parę razy albo ją wyciągałem.
Tak, ale ten format no też daje do myślenia, że to jakby musi być coś małego, a jednak to się rzadsze są te książki, które nie są takie większe.
Właśnie. Mhm. No i tak, i kolory, poza tym każdy tom ma swój, ten pierwszy jest czerwony.
No,
Nie no, raczej
no w 100% to będzie...
przykry początek. To jest Lemony Snicket.
Tak.
Również mam nadzieję, że zgadliście, inaczej połamiecie moje serce zupełnie na kawałki. Chodziło mi tutaj o serię niefortunnych zdarzeń, czyli przykry początek, pierwszy tom całej serii.
Na szczęście nie zawiedliśmy. To był przykry początek, to akurat też nie było trudne.
Tak, zdecydowanie. Tak no od razu się jakby nasunęła pierwsza myśl i no i dobrze.
Mhm. Ale to właśnie fajnie jest tak, że te przykłady nie są takie bardzo dziko trudne.
Że czasami musimy się zastanowić, wiadomo, ale da się do tego dojść w końcu.
Mhm. Bo to jednak kiedy był taki bardzo wysoki poziom, to by mogło być frustrujące. Także idziemy do kolejnej zagadki.
Dobra chłopaki, no to ostatnia książka i tutaj możecie zobaczyć na okładce dwie dłonie, które wyciągają się do siebie.
Czy to będzie Never Never?
To jest Tarryn Fisher i...
Colleen Hoover? Chyba nie, bo tam na pewno są dwie dłonie.
Mhm.
Niekoniecznie one się wyciągają do siebie, ponieważ one tak lekko w wodzie leżą, ale mam wrażenie, że sens tak jakby one tak lekko symbolizują takie wyciąganie do siebie dłoni.
Ale są w... Nie, są w takiej pozie.
No tak, że jakby to widać, że one są skierowane, jakby się chciało właśnie złapać te dwie dłonie.
Ale nie chciałbym tutaj brać podpowiedzi. Może strzelimy, że właśnie to jest Never Never. No chyba, że jeszcze tak krótko pomyślimy, czy nie przychodzi nam na myśl tak, coś innego z regału.
Czy nie jakaś inna książka? Nie wiem, jakoś tak pierwsze skojarzenie to była ta książka i...
To może pierwsze najlepsze?
No dobra, to zostawiamy na Never Never.
Chodziło mi oczywiście o Never Never. Słuchajcie, z mojej strony to jest wszystko. Chłopaki, mam nadzieję, że poszło Wam dobrze. Zaglądajcie koniecznie do mnie, żeby zobaczyć, jak poszło mi.
No i udało się.
Mhm, ale fajnie.
Ale często ten pierwszy pomysł, który nam wpadł do głowy, akurat był tym dobrym jakoś.
Mam wrażenie, że to jest ogólnie taka zasada życiowa, że często pierwsze pomysły są najlepsze, a czym dłużej się zastanawiasz, tym, no, tak, tym jest trudniej.
Czym jest tak. Ale pomimo tyle, ile książek mieliśmy na regale, to fajnie nam poszło to.
Mhm, te przykłady nie były też bardzo trudne.
No takie właśnie, żeby się dało że dało się, była możliwość w ogóle odgadnięcia, ale żeby nie było za prosto.
Tak. I żeby trzeba było trochę nad nimi pogłówkować, pozastanawiać się.
Właśnie. I czasami zaryzykować.
Zdecydowanie. Także co, no myślę, że jesteśmy z siebie dumni. Ja z nas jestem.
O, ja tak samo.
Także bawiliśmy się ogólnie bardzo dobrze. Dziękujemy Ci bardzo, Zosiu, za te wspaniałe przykłady. Mamy nadzieję, że nasze nie będą za trudne, że albo też nie będą po prostu za łatwe.
Na koniec jeszcze szybko powiem wam, co aktualnie czytamy.
Ty zacznij, bo ty masz więcej.
No tak, ja kiedyś myślałem, że nie będę czytał więcej niż jedna książka naraz, ale jakoś tak ostatnio miałem ochotę na tyle różnych tytułów i pomyślałem, że spróbuję właśnie może i jakoś mi się podoba taki schemat czytania.
To ja trochę myślę, że jeśli podoba się dużo tytułów, to można czytać po prostu szybciej jedną książkę, poświęcać na nią więcej czasu, żeby szybciej przejść do kolejnej.
Ale ja czasami mam ochotę właśnie przykładowo na dwa tytuły naraz i nie chcę czekać na ten jeden, żeby aż przeczytam to, co aktualnie czytam, więc po prostu będę czytał dwa naraz.
Albo dwa różne gatunki można wtedy sięgnąć.
Tak, i też myślę, że jak będę miał jakby podział, że będę pierwszy czytał o jednych bohaterach, to o drugich, będą różne historie, też jakby mniej się może będzie, nie wiem, męczyło, w sensie bardziej będę miał ochotę na czytanie tych książek, kiedy będą dwa różne tytuły.
Niż jedną tak.
Na przykład więcej czasu.
Nie wiem, ja lubię sobie łączyć tak książki, ale z audiobookami.
Nie wiem, jak spróbowałem i mi się taki na razie schemat bardzo podoba. Tak, czytam Króla z bliznami, autorstwa Leigh Bardugo. Bardzo na razie mi się podoba, jestem tą historią naprawdę zachwycony. W ogóle się nie spodziewałem, o czym ta książka będzie, ale to, jak jest prowadzona fabuła i to, co są bohaterowie, to jest naprawdę wspaniałe. Aktualnie też czytam, choć idzie mi dosyć ciężko, w sensie nie poświęcono mi na nią aż tak dużo czasu, czyli Heart Comfort Weroniki Łodygi. Na razie mi się podoba, ale muszę się chyba tu skupić teraz na niej trochę bardziej. Przynajmniej chciałbym, ale też dlatego to Heart Comfort idzie mi dosyć opornie, ponieważ skupiłem się bardziej właśnie na książce Zło kryje się w mroku autorstwa Charlie'ego Donley, ponieważ jest to premiera właśnie od wydawnictwa Filia, którą dostaliśmy. Bardzo dziękujemy. Ta książka ma premierę 21 kwietnia właśnie, więc postanowiłem, że ją przeczytam, żeby móc właśnie to wydać opinię na ten temat. Też dlatego, że Dom Samobójców od tego autora właśnie bardzo mi się podobał i chciałem zobaczyć, jak ta książka wypadnie i wypada równie dobrze. Myślę, że ocena na Goodreadsie będzie taka sama, ponieważ naprawdę równie dobrze się przy niej bawiłem. Jest to taka rozrywkowa typowo książka, ale myślę, że ja ją wam w ogóle mogę wam ją polecić, ponieważ ma fajnych bohaterów, fajny klimat, akcja idzie dynamicznie i też recenzja tej książki pojawi się na naszym Instagramie. Też myślę, że tak chwilę przed premierą. A więcej o niej usłyszycie w podsumowaniu miesiąca, ale bardzo ją polecam.
Fajnie, że ten spontaniczny wybór tytułu okazał się trafionym wyborem.
No ja też się cieszę, że właśnie Charlie Donley po raz drugi już napisał taką książkę, która mi się podobała i myślę, że właśnie taka jako książka, taka akcja, taka rozrywkowa, to częściej będę sięgał po jego książki.
Za to mój wybór nie ma nic ze spontanicznością, tylko nadchodzącą premierą serialową, ponieważ będę czytał Zniszczenie i odnowa Leigh Bardugo. Zaczynam dzisiaj, Także pewnie w kilka dni ją skończę i sięgnę po coś następnego.
My już za ten odcinek Wam dziękujemy, za to, że obejrzeliście i chcieliśmy Was jeszcze zaprosić na naszego Instagrama, nazwa wyświetli się na ekranie.
Zapraszamy także na konta na Goodreads i lubimy czytać. Wszystkie linki dostaniecie w opisie.
Tak, zachęcamy do zostawienia subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcielibyście zostać z nami na dłużej.
To wiele dla nas znaczy. Tak samo możecie zostawić pod tym filmem komentarz albo łapkę.
Najlepiej w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku.
Cześć!
Cześć!